No siema, a więc dzisiaj pokażę wam w tym odcinku nowe versus stare miejscówki. Dobra, a więc najpierw pokażę wam dzisiejszy gameplay, później wam pokażę ze starych filmików, znaczy ze starych filmików, jakiejś ewolucji czy coś, jak wyglądała wcześniej miejscówka. I teraz. Później powiem kilka różnic, które zmieniły tą miejscówkę. Numer 1, Tilted Towers. Tutaj jak sobie chodzę. Tutaj jak lecę na tą miejscówkę, czyli Tiltedy. Różnica na Tilted to, że są nowe tekstury, a wcześniej nie było reboot vanów. Numer 2, Greasy Grove, czyli lepki lasek. Tutaj jak się przechadzam. Teraz jak na nią lecę. Teraz różnice. Dobra. Więc ja już jadę na pierwszą. Zamiast burgera jest tutaj teraz restauracja z tacosami. I jest też MPZ. Różnica druga to oczywiście tekstury. Różnica trzecia to, że tutaj teraz są reboot vany. Numer 3, Shifty Shafts. Tutaj, czyli szemrane szyby. Tutaj pokazuję, jak chodzę.
A teraz filmik. A więc tak, różnica to tak. Wtedy były starsze tekstury i że tutaj są teraz reboot vany. Numer 4, Rocky Reels. Tutaj jak chodzę. Tutaj jak na nią lecę. A tutaj film.
From the darkest depths of deep space, mystery is on a collision course with danger.
The world will never be the same.
Dobra, teraz różnice. Tu jest dużo różnic całkiem. Dobra, pierwsza to, że wcześniej to był teren taki leśny, a teraz to jest teren pustynny. Druga to, że wcześniej nazywało się to Risky Reels, a teraz się nazywa Rocky Reels. No i tutaj, że no i kolejna różnica, że tutaj wcześniej nie było reboot vanów, a teraz są. Dzięki za oglądanie. <clears throat> To już wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, że jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. A jeśli moja twórczość wam się podoba, zostawcie subskrypcję. Dzięki, cześć i miłego dnia. A tutaj macie filmik.